Dobrze. W Sądzie Apelacyjnym w Katowicach rozmawiamy z panem Janem, Janem Grazi. Mi chodzi głównie o, o tą sytuację, którą pan napotkał tu w dwa tysiące siódmym roku, tak? Jeżeli dobrze usłyszałem.
Tak. Po raz pierwszy tutaj znalazłem się w roku dwa tysiące siódmym. Wydawało mi się, że w takim Pałacu Sprawiedliwości, gdzie trzej sędziowie rozpatrują sprawę, będą rozpatrywać moją sprawę, wszystko będzie się odbywało w jakimś, jakimś logicznym, jakimś logicznym sensem, to wszystko będzie, będzie, będzie zwracana uwaga na sprawiedliwe postępowanie. Niestety spotkałem się z wyjątkowym jakimś postępowaniem tego sądu, które bardzo negatywnie oceniam. Dla mnie to się skończyło szpitalem. Po prostu stres, jaki, jaki człowiek ma po spotkaniu się z postępowaniem sędziów w swojej sprawie, z ich lekceważącym traktowaniem sprawy obywateli. Moja sprawa dotyczy sprawy spółdzielni, funkcjonowania spółdzielni mieszkaniowej i wydawać by się mogło, że to jest sprawa tak społecznie istotna, że sędziowie się pochylą nad tą sprawą. Było całkowicie lekceważenie tej, tej sprawy. Dla mnie
Czyli tak jak każdy obywatel trafił pan do sądu i myślał pan, że znajdzie tu sprawiedliwość.
wydawało mi się, że, że, że to znajdę. I od tej chwili, chwili straciły się, znikły moje złudzenia na temat sądu. Zacząłem wspierać Stowarzyszenie Przeciw Bezprawiu. Ta sprawa była dla mnie bardzo przykra.
To zderzenie z wymiarem niesprawiedliwości skończyło się dla pana wtedy?
Tak, to zdarzenie. Zdarzenie z tym sądem apelacyjnym skończyło się w szpitalu.
W szpitalu.
Skończyło się w szpitalu. Stres, jaki towarzyszy takim sprawom, jest naprawdę ogromny. Państwo sobie nie wyobrażacie, jak ciężko to potem przeżyć. To było dwa miesiące wędrówki po szpitalach, zanim udało mi się troszkę ochłonąć. I jak tylko doszedłem do siebie, zaczynam wspierać Stowarzyszenie Przeciwko Bezprawiu w Bielsku-Białym i apeluję do Państwa, abyście tak samo walczyli o swoje prawa. Naprawdę w sądzie należy się wspierać, bo tu jest naprawdę bardzo trudno jest zwykłemu obywatelowi. Naprawdę bardzo trudno.
Czyli to jest pana rada dla wszystkich osób, które zderzyły się z tym systemem.
Tak, prośba, tak. Jeżeli, jeżeli chcecie Państwo jakoś funkcjonować, to jest niezwykle istotne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jaka rada jest?